Cześć, witam Was na kanale Zakładamy Ogród. Ja mam na imię Paweł, a jeżeli jesteście tutaj nowi, to nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, czyli w prawym dolnym rogu naduście przycisk subskrybuj, ja Wam za to będę wdzięczny, a będziecie też na bieżąco ze wszystkimi filmami. Zapraszam też Was na mojego Instagrama Zakładamy Ogród, co będzie, do czego będzie link w opisie. Słuchajcie, to jest kolejne takie podsumowanie, taki tour po ogródku, jak wygląda generalnie dana rozsada, co jak się ma na chwilę obecną, co się zmieniło przez ten, przez ten tydzień. Ostatnio był też filmik o moich tulipanach, które zostały ogłowione, czyli jak gdyby faktycznie przekwitnięte kwiatostany zostały już ścięte. Może zaczniemy, słuchajcie, od truskawek. W zeszłym tygodniu na tych truskawkach było jeszcze mocno biało. Dużo było kwiatostanów. W tym tygodniu jest ich zdecydowanie mniej, zdecydowanie. Ale co się też zmieniło? Patrzcie, truskawka już nabrała sobie generalnie masy. Jest już nie ciemnozielona, czyli jasnozielona, czyli zaraz będzie szła już w kolor. Czyli zaczną nam te truskawy dojrzewać. I też zaczynają się pojawiać, patrzcie, rozłogi przy truskawkach. Jak będę miał chwilkę, warto jak gdyby te wszystkie rozłogi przy tych owocujących truskawkach pozbywać się, chyba że faktycznie potrzebujecie jakieś tam nowe sadzonki. Ja wszystko ucinam, żeby one nie traciły energii na, na, na następne generalnie pędy, tylko żeby się skupiły na owocowaniu, żeby te owoce były duże i żeby ich też było dużo, żeby dalej jeszcze kwitły. Bo ja już tutaj nie wiem jeszcze u mnie truskaweczek. Teoretycznie te w przyszłym roku powinny być wymienione sadzonki. Przy czym no, ten rok mają tak dobry i wyglądają dobrze i owoców jest dużo, że jeszcze przytrzymam, zaryzykuję. W przyszłym roku wymienię część tych truskaweczek, słuchajcie. <clears throat> Pomidory koktajlowe, słuchajcie, bo tutaj wszystkim bardzo się podobały moje parawany, które osłaniały od wiatru pomidory. Jeden znikł, patrzcie, nie ma. Drugi jeszcze nie zdążyłem, jeszcze jest. Ale patrzcie, koktajle. No, zaczynają się naprawdę grubo rozwijać. Jest na... To jest jeden krzak, nie? Patrzcie. I tych, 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 tych kwiatów jest, jest naprawdę dużo. Tak próbuję tutaj gdzieś zerknąć coś zawiązanego. Tam jest za, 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 za tymi liśćmi, może nie zobaczycie. I to jest akurat odmiana maskotka generalnie. Tu mamy odmianę Bajaja. Po czym widać, zwróćcie uwagę, Bajaja jest niższą zdecydowanie odmianą, ale to już było widać generalnie na etapie rozsady, o ile była niższa. I patrzcie, w wiaderku dość generalnie są te wiaderka daleko od siebie, ale Bajaja, przepraszam, maskotka już zaczyna wchodzić na terytorium Bajai. Będę musiał je troszeczkę poprzestawiać na bok. Wcześniej nie mogłem, bo nie chciałem, żeby za bardzo miały kontakt z tą włókniną od wiatrochronu, ale teraz jest, jest już to możliwe. No praktycznie na, na wszystkich koktajlach Ja mam kilka odmian, będę bardziej się skupiał na tych odmianach. Jak już będą owoce zawiązane, jak już będą kolory owoców, wtedy będzie znacząco widać też różnicę w, w, w owocach. To są nie moje wszystkie jeszcze pomidorki koktajlowe. Mam jeszcze chyba pięć wiaderek z tyłu, których jeszcze nie zdążyłem po dziś dzień dostarczyć. Tak się mają pomidory gruntowe. Tak jak mówiłem w tygodniu na Instagramie, radość, bo mogłem pierwsze wilki zrywać po tym zimnym czasie. Naprawdę, ten maj był chłodny. Ten początek, no, no maj, czerwiec już się zrobił cieplejszy, był na tyle chłodny, że w nocy było po pięć sześć stopni. Po to ja te parawane trzymałem tutaj, żeby ta temperatura w nocy się utrzymywała u pomidorków jak najwyższa. Nie mam jeszcze szklarni. Plan jest, że akurat tutaj będzie w tym miejscu stała po tym sezonie szklarnia. I zaczęły się w końcu pojawiać, słuchajcie, wilki na pomidorach. Pamiętajcie, żeby ich się pozbywać, szczególnie przy tych pomidorach gruntowych, ponieważ te koktajle ja zostawiam w stu procentach frywolnie. Nie zrywam żadnych wilków, im to w żaden sposób nie przeszkadza. One są tak czy owak obsypane pomidorkami i te pomidorki dojrzewają, jest to mały owoc. Natomiast tutaj jak pójdą w wilki, czyli w dodatkowe pędy, które będą wyrastały pomiędzy, tak jak mamy tutaj, o tak, tam widzimy, że się zaczyna pojawiać taki wilczek, czyli to, czyli pomiędzy, o, widzicie, i to urywamy w momencie, kiedy jest jak najmniejsze. Z tego byłaby kolejna gałązka. Ona pewnie by owocowała. Problem w tym, że osłabiłaby krzaki i on by się skupił na tej kolejnej gałęzi, na tym owocu, a nie chociażby na tych, które tutaj ma kwiatostany, żeby one sobie zakwitły, a jeszcze tego nie zrobiły. Krzak relatywnie niski. Jeżeli chodzi o grubość łodygi, to całkiem fajna. Gdzie zostawiam wilki, to jeżeli na dole mam jakąś taką usuniętą gałązkę, aczkolwiek w tych dolne gałęzie, tak czy owak, ja będę wszystko wycinał, jak tylko one zaczną, pójdą do góry, zaczną owocować, to wszystkie dolne gałęzie u mnie będą, będą gołe. Góra będzie czerpała promienie słoneczne. <clears throat> Także tak się mają pomidory. Powoli, powoli, powoli. Co pociesza w tym roku, to winogrono, bo w zeszłym roku w maju poprzymarzało, a w tym roku widać, że tu będzie faktycznie fajnie obsypane. Już wyszczeliło jak to winogrono. Do tego stopnia wyszczeliło, że zaraz muszę już je przyczepiać tutaj do tej konstrukcji. Ale zeszły rok był słaby dla winogrona. Były majowe mocne przymrozki, a winogrono no nie jest odporne. Zresztą wielu osobom na wielu grupach te winorośle poprzymarzały, a tutaj i białe, i czerwone, każda odmiana sobie radzi fajnie. Ogóreczki, które były dosiewane, widzę, że dopiero się gleba podnosi. Tak jak już mówiłem ostatnio, że dosiewałem z tego względu, że tak zimno było, że one mi nie zdążyły wzejść. Poziomki Zaczyna być widać pierwsze owoce. No, poziomka dla mnie ma o tyle plusów, że owocuje bardzo długo, nie tak jak truskawka, dlatego bardzo lubimy poziomki. A tu w wiaderkach są ziemniaki, kartofle, pyry, jak zwał, tak zwał. Nie we wszystkich, tutaj są malutkie, nie we wszystkich się jeszcze pojawiły, ale widać, że ta ziemia pęka i tam gdzieś się jeszcze nie pojawiły, zaczynają się już pojawiać generalnie już pęknięcia gleby, tak jak tutaj. I wiemy, że zaraz wyjdą pyrki, ziemniaki, kartofle. Tutaj jest reszta poziomeczek. Idziemy zobaczyć, słuchajcie, teraz mamy te truskaweczki. Idziemy zobaczyć, jak się mają. O, tutaj w zeszłym tygodniu pokazywałem. Pierwsza fasolka zaczyna wychodzić, ale nie ostatnia. Gleba zaczyna pękać, czyli w końcu to jest to, słuchajcie. Ciepło, ciepło. I ta fasolka szparagowa ma tyle światełka, że mi zaczyna faktycznie już fajnie wychodzić. Yy, groszek, tak jak mówiłem tydzień temu, musiałem podwyższyć podpory. O, tu mamy kolegę, który sobie idzie. Musiałem podwyższyć podpory. Zrobiłem to. Są te sznurki na maksa dane i już doszedł do nich groszek. Pierwsze kwiatostany na groszkach się pojawiły, co mnie cieszy. Są spore, jest ich tutaj sporo i zaczął kwitnąć, bo no my bardzo lubimy, nie wiem jak wy, ale chyba większość dzieci lubi groszek cukrowy. Tutaj są papryczki. A tu jakieś zabawki deptamy. Sałaty i brokuły. Sałaty fi fajne. No to już jest fajna sałatka. Jak chcecie długo się cieszyć sałatą, to obrywamy te liście ostatnie, żeby ta główka cały czas na bieżąco się robiła. Brokuł, słuchajcie, w końcu wygląda jakoś. Jest wielkości mojej dłoni. W końcu, powiem tak, w porównaniu do kalafiora, który ma naprawdę już świetnie wytworzoną główkę, to te brokuły na razie idą powolutku. Ale potrzebowały tej temperatury, poszły znacząco do góry. Tutaj troszeczkę trzeba jeszcze odchwaścić, no ale królowa między grządką musi być. Także widać, czym było nawożone. Tu mamy papryczki. Widać ją. I to jest pierwsza generalnie, yy, znaczy nie pierwszy krzak, bo tutaj kilka ma już owoce, ale to nie są pierwsze owoce yy, na tych krzaczkach, dlatego że one były już Obrywane te pierwsze jeszcze w momencie owocowały, albo raczej kwitły, bo nie dopuściłem do owoca w momencie, kiedy były jeszcze na etapie rozsady i nie były na zewnątrz. Teraz już tym daję możliwość. Widać, że ta papryczka jest taka podłużna. To będzie papryka słodka, ale podłużna. Nasionka z jakiejś papryki z marketu. Tu była wysiewana cukinia, natomiast tutaj jest jako przedplon szpinak, który trzeba już zabrać i w dalszej części też będzie cukinia. <clears throat> Reszta papryk, pozostałe koktajle. A tutaj mamy te kalafiorki. Kalafiorki mają się faktycznie fajnie. Tu widać, że w kalafiorkach jest grubo. Ja powiem tak, patrzcie to, nie? To jest moja ręka. To jest ten kalafiorek. Mały sklepowy. Jeszcze trzymam. Ten. Ja w tym roku bardzo ryzykowałem z kalafiorami. Miałem pytanie od was, kiedy one trafiały, że one są już takie do gruntu. Tam filmik był na kanale, także jak ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. Bardzo wcześnie. Ja je okrywałem włókniną. Tak jak pokazywałem, pierwsze liście ucierpiały na kalafiorach. Trzeba było je obcinać, bo przymarzły. Na szczęście trzymają, nie rozchodzą się, bo problem z kalafiorem jak się rozejdzie. Wtedy ten kwiat wygląda jak taki faktycznie przekwitnięty kwiatostan, a nie taka różyczka jadalna. I jeszcze zobaczymy jarmuże. Jarmuże się mają tak, także też już coraz, coraz większe. Tak się mają czosnki. Wygląda to już coraz fajniej. Teraz tylko słuchajcie, podlewać. Temperatura jest. No ja Was zapraszam raz jeszcze do subskrypcji mojego kanału oraz na mojego Instagrama. Dajcie znać w opisach, jak u Was, co w tym roku u Was króluje. Jesteście z jakiej uprawy zadowoleni, ponieważ był to zimny rok i dla tych, którzy mieli pierwszy raz uprawę, mógł być trochę zniechęcającym. No ale no niestety to tak jest. No, w każdym roku jest jakieś ryzyko. W zeszłym roku był mm, maj, czerwiec fajny, lipiec strasznie mokry, pomidory chorowały. W tym roku bardzo późno można było cokolwiek wystawiać na zewnątrz, do gruntu tym bardziej, bo było bardzo długo zimno. <clears throat> No, no widać, że w Polsce jak gdyby coraz bardziej jest potrzebne uprawianie w szklarni pomidorów, ponieważ przy zbyt dużych opadach one sobie potem nie radzą. Zapraszam Was raz jeszcze na mojego Instagrama. Pozdrawiam, do usłyszenia. Cześć!